Witamy na kanale Grat Plus. W dzisiejszym odcinku magnes neodymowy zawitaliśmy do Tomaryn, stare mosty kolejowe, na których są też stare bunkry.
Siemanko. Tak, miejsce jest bardzo ciekawe. Dojazd niestety był tutaj trochę ciężki. Dużo było dziur, takich, no w sumie górek, drogi polne, no ale zaraz się okaże, czy warto było tutaj przyjechać.
Tak, po małych problemach, jak wspomniałeś, dotarliśmy tutaj. Poziom wody tutaj w rzece nie jest wysoki, ale trzeba to sprawdzić, więc za chwilę rozstawiamy sprzęt i ruszamy. Oglądajcie!
Lecimy.
Tutaj nad nami właśnie ten most, o którym wspomnieliśmy wcześniej. Panowie przyjechali sobie pozwiedzać motorami. Świetna pogoda dzisiaj. No i my zaczynamy rzucanie. No i pierwszy rzut dziadem. Już jest jakiś kotlecik. Efekt widać od razu. Proszę bardzo. Opa. Cóż to za element?
Czego to mogło być?
Widać ucho jakieś. Dziurka. O, coś takiego. O, dobrze się zapowiada, mimo że płytko.
No, pierwszy rzut i już masz.
Stawialiśmy na to, że ktoś będzie tutaj, że ktoś tutaj był, prawda?
Tak, dokładnie. Mógł być, ale mógł dużo przeoczyć, jak to mówię.
No, dokładnie. Jak u ciebie pierwszy?
No nie, na razie przy pierwszym nic, pusto.
Dobra, dawaj dalej.
Lecimy dalej.
A tym razem trzeci rzut i coś takiego. O, chodź tu. No to pewnie od mocowania tutaj w tych ścianach ceglanych, tak mi się wydaje. Nie? Coś takiego, taki zawiasik, coś, wiesz.
Hak jakiś, no ciekawe.
No zapowiada się ciekawie. Łowimy.
Takie coś.
Coś się przykleiło. Coś sporawego. No, mnie to przypomina rurę od wiesz, lufę od czołgu. Pa. Patrz. Pomożesz mi wyciągać? Bo ja mam tą jedną kamerę. Weź tą. O, i weź ściągnij, co?
Co to idzie szybko?
Pa.
O człowieku.
O, wyglądało, jak mówię, jak lufa od czołgu.
No. Na początku, nie? Takie...
Ale widać, że to jest rynna.
Nie wiem, co to? Jakaś ręna chyba, no.
Ła! Panie, czekaj. Damy radę już ją z brzegu sięgnąć. O!
O, panie.
No, jakie kotlety tu wychodzą.
To może być rynna.
Weźmiesz?
Ale kotlet to spory. I ciężki, mniejszy.
<laughs> No to są z 2 metry.
<laughs> No, elegancko.
No dobra, sami zobaczcie, tu jest jakieś pół metra głębokości, a metalu w wodzie trochę jest. Tamto miejsce mnie ciekawe, tam jest zakopane, nie? Widzisz? Podkopane, bo tam też był przejazd pewnie. Widać sklepienie.
Miejsce to ciekawe.
Jeps! Do wody.
Tutaj przypadkowo coś mi się złapało w mule. Od razu przy rzece. Co to jest? Zaraz opłuczemy. Jakiś łom chyba. Albo jakieś zbrojenie po prostu. O, taki pręt.
Strzelamy z magnesu. <laughs> O to chodzi. Zrobimy też wam, dla was specjalnie, urbex w naszym wykonaniu. Można powiedzieć, tutaj jest przedsmaczek tego, gdzie będziemy wchodzić. Pręciki jak na każdym wypadzie. Wiadomo, chyba raczej nie wspomnieliśmy, że to rzeka Pasłęka jest. Mówiliśmy o tym, że to jest rzeka Pasłęka na początku, na wstępie? Chyba nie. Ale właśnie chciałem przypomnieć, że na tej rzece dzisiaj łowimy. Elegancka pogoda. Lekki wiaterek, słoneczko. Można rzucać.
O, coś się przyczepiło. Takie dwa, złomowca podkładka.
Taka drobnica. Co chwila wpadają takie właśnie pręciki, druciki, gwoździe stare. Przenoszę się teraz jakieś 15 metrów w lewo.
Coś tutaj widać się toczy po dnie. I mamy kolejna podkładka. Tylko teraz będzie kolejowa, już widać. O proszę.
Już od dłuższej chwili sama taka drobnica. Zastanawiamy się, czy nie pójść bardziej właśnie w lewo lub w prawo od mostu. Troszeczkę dalej po prostu. Zaraz zobaczymy, jeszcze chwilę tutaj porzucamy. Może coś wypadnie.
Teraz leci jakiś okrąg. O, i takie coś.
Taki jeżyk teraz. Metalowy.
Teraz przerzuciłem magnes na drugą stronę i widzę, że musiał podkowę z pola złapać. No fajnie, na szczęście. Może coś się wypadnie jeszcze.
Widzę, że coś innego niż taki zwykły złom, znaczy złom, złom, ale patrzcie na to. Ojej. Widać? Powinno być widać. Co to jest? Takie coś. To się nie rusza. Też się rusza. Ciekawe. Nie mam pojęcia, do czego to było. Dajcie znać w komentarzu, jeśli ktoś wie.
Kawałek dalej, zmiana miejscówki i rzucamy.
Jest coraz wyżej Konrad, także...
Coś tam.
Czy to nie jest... Ten konar też się nie, za tym nie ciągnie? Zobacz. Powolutku.
Ła. Chyba to rura będzie jedna. Jakaś. Albo już <laughs> O, to jest.
Jest znowu. Czekaj. Opa!
Kolejna. Chyba dalsza część tej rynny będzie, nie?
Tak, to jest to, no.
Dalsza część, o proszę bardzo.
Kotleciki mamy. <laughs> Takie oczko i blaszka.
Taki pręcior.
Ja już widzę, że jest pręcik. Teraz zobaczycie. O. Kolejny pręt. Ten taki trochę większy niż te. To do tej pory. I chyba zaraz będziemy kończyć.
Ale to już ostatni rzut dzisiaj. I mamy tasak, o. Proszę.
Jak tasak.
<laughs> O. Zobacz, musiała być rączka, nie? I pyk, pyk. O.
Taka mniejsza wersja, tasaki przeważnie są takie ogromne, nie?
Taki tasaczek mały. <laughs> O.
Taki większy. Kończymy już dzisiaj magnes neodymowy. Ze 100 rzutów za nami. Robimy podsumowanie. Jak widzicie, tutaj te dwa kotlety, dwie rury. I z tych mniejszych rzeczy to jak widać podkowa nawet wpadła, podkłady. Tutaj ta rzecz to już wcześniej wspominałem, jeśli wiecie, to dajcie znać w komentarzu.
A tutaj jeszcze ten tasak, myślimy, że to jest tasak, tak? Ten ostatni, który wyłowiłeś.
No tak przypomina.
I tyle z dzisiaj. No my już się zwijamy powolutku, ale specjalnie dla Was chcemy zrobić urbex tych bunkrów ochrony kolei. Podobne takie znajdują się też w Samborowie na Warmii i Mazurach. Dwie wersje tego były tutaj u nas na terenie. No i za chwilę będziemy wchodzić tutaj do środka. Pokażemy Wam, jak to wygląda. Ale to już w następnym odcinku. Oglądajcie urbex bunkrów w Tomarynach. To tyle na dzisiaj. Zapraszamy do komentowania, lajkowania i subskrypcji naszego kanału. Czekajcie na następne odsłony. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć!